Wesoło gra nam Katarynka, a to dlatego, że w dzisiejszym odcinku programu Piąta Strona Świata moimi Państwa gośćmi są panowie ze Stowarzyszenia Miłośników Szwejka i Sztuk Wszelakich, pan Jan Deneka i pan Marian Orliński. Witam serdecznie panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Powiemy sobie o Szwejku, ale powiemy również między innymi o Czechach, bo oczywiście Szwejk jest związany z naszymi południowymi sąsiadami. No właśnie, dlaczego Szwejk? Co panów tak zainteresowało w tej postaci?
No ja osobiście Szwejka przeczytałem lat temu chyba ze czterdzieści pierwszy raz. I to była książka, która wciągnęła, że praktycznie się w ciągu jednego dnia przeczytało pierwszą część, bo to są dwie, dwa duże, grube tomy. Ale jest to książka, która po pierwsze zapada w pamięć, po pierwsze dobrze się czyta, jest to znakomicie opisane, zapada w pamięć i dobrze ją mieć przy łóżku, dlatego że często no, sięga się po prostu po najbliższą książkę, jaka jest i gdzie by się nie otworzyło, tam zawsze coś ciekawego się znajdzie. No i jak była okazja, że do Kielc przyjechał Leszek Mazan, znakomity szwejkolog w Polsce, fachowiec od, od historii i Czech, i, i Szwejka, i Haszka. No tam postanowiliśmy powołać takie stowarzyszenie właśnie miłośników Szwejka i dwudziestego ósmego czerwca roku dwa tysiące siódmego uroczyście otworzyliśmy działalność, rozpoczęliśmy działalność naszego towarzystwa. Na to konto później upamiętniliśmy tablicę poświęconą Haszkowi, który podobno przebywał w Kielcach w areszcie tymczasowym.
To też jest bardzo ciekawa historia, o której na pewno opowiemy.
Tak.
Szwejk to czasy pierwszej wojny światowej. Może w skrócie byśmy powiedzieli, przedstawili tą postać naszym widzom, chociaż zapewne większość z nas wie, kim był Szwejk.
Te, te aspekty postaci Szwejka, na które my szczególnie zwracamy uwagę, bo oczywiście można mówić o, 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 jego, o jego różnych mniej popularnych cechach, ale to, co, co naszą uwagę szczególnie zwraca, to jest jakoś tak uniwersalnie humanistyczna ta jego postać i, i ten jego pacyfizm. To, na, na co zwracamy uwagę w tych naszych spotkaniach, chociaż przebieramy się w mundury, to jest to, że, że on jest właśnie doskonałym przykładem pacyfisty i postaci, która tą wojnę ośmiesza i, i przed tą wojną przestrzega. No a humor, no to jest rzecz oczywiście najważniejsza i, i, i na tym skupiamy się również. Mamy przyjaciół z Czech, z którymi razem mamy wspólne piosenki, wspólne biesiady, spotkania. Gościliśmy ich u nas, oni nas u siebie.
A co dzisiejszemu człowiekowi by powiedział Szwejk, powiedziałby Haszek?
Ja myślę, że to podstawowe przesłanie, które jest w powieści umieszczone, jak było, tak było i zawsze jakoś było. Jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było. Czyli w każdej sytuacji nie należy tracić optymizmu, w każdej sytuacji trzeba umieć się zachować jak człowiek, żeby można było sobie spojrzeć w lustro i zawsze głosić hasła jednak mimo wszystko pokoju. My mamy ten pomniczek Szwejka, który jest na naszej, przy naszej tablicy na parkingu naprzeciwko dawnego B W A, pomnik Szwejka i to jest symboli-, on symbolizuje Szwejk jako posłaniec pokoju. Dlatego y, takich figurek w tej chwili na świecie jest chyba szesnaście już czy osiemnaście nawet y, i one wszystkie są identyczne. No niestety u nas jest zdeformowana troszkę, bo ktoś, miłośnik chyba Szwejka, ukradł dzwoneczek, jaki tam był.
I tutaj apel do tego pana czy pani, który, którzy no, ukradli, mówiąc wprost, ten element tego dzwoneczka, żeby no, jednak zwrócili.
Gdyby się dało, to byśmy chętnie przyjęli, bo naprawdę y, tam był taki symbol właśnie tego dzwoneczka. Każdy, kto przechodził, mógł sobie uderzyć w dzwoneczek, żeby wyrazić swoją, swoje poparcie dla idei właśnie Haszka, dla idei Szwejka właśnie, żeby czynić pokój na świecie.
No właśnie, panowie, bo dzisiejszy odcinek będzie bardzo wesoły. Mamy przygotowane pieśni, więc prosiłbym może o zaprezentowanie kolejnej.
Tego naszego hymnu. Dobrze. Ten regiment z Kielc pochodzi, z nocnych czytań się wywodzi, towarzystwo na sto dwa. W herbie C K i korona, barwa ich złoto-czerwona, tu duch Szwejka wiecznie trwa. W herbie C K i korona, barwa ich złoto-czerwona, tu duch Szwejka wiecznie trwa. Gdy pijemy i śpiewamy, także o tych pamiętamy, którzy snem już wiecznym śpią. Opłakiwać ich nie trzeba, bo się na nas patrzą z nieba, ale duchem z nami są. Opłakiwać ich nie trzeba, bo się na nas patrzą z nieba, ale duchem z nami są.
Stowarzyszenie prężnie działa, co widać i słychać. Teraz już usłyszeliśmy jaką pieśń?
To jest, nazywamy ją pie-, pieśnią regimentu kieleckiego.
To była pi-
To jest pieśń, do której ja ułożyłem w dwa tysiące dwunastym roku słowa, a melodia to jest pieśń wojskowa z czasów nawet nie pierwszej wojny światowej, tylko jeszcze starsza, Prinz Eugen der Edle Ritter, którą i w czasie pierwszej wojny światowej śpiewano i była to jedna z pieśni, którą zapewne śpiewał Szwejk.
Pan Marian chciał coś dodać.
ta pieśń, ta pieśń ma dwanaście zwrotek, myśmy tylko pierwszą i ostatnią pokazali. Autorem jest oczywiście kolega Janek, który jest znakomitym i często ma natchnienia, napisał nam drugą pieśń też.
Ale działalność, zaraz tą pieśń zagramy, działalność stowarzyszenia to również poznawanie miejsc, odkrywanie tych miejsc związanych ze Szwejkiem, których jest dużo. Między innymi tutaj mówimy o, o tych miejscach właśnie w Czechach. Pa, panowie jeździli, jeżdżą w te miejsca, gdzie byście nas panowie zabrali, gdybyśmy chcieli poznać właśnie Szwejka, poczuć to powietrze, którym on oddycha.
Ja myślę, że przede wszystkim Praga, bo Szwejk to wiąże się z Pragą przede wszystkim i te słynne knajpy, jakie zwiedzał pewnego dnia, wieczora w zasadzie, przeleciał trzydzieści knajp w każdej...
Do, przepraszam, dwadzieścia osiem, ale
Wy...
Bądźmy precyzyjni.
Tak?
dwadzieścia osiem lokali, ale zaznaczył, że w żadnym z nich nie wypił więcej niż trzy kufle piwa.
Z tym, że kufle czeskie to są czterysta gram. Z tego pół na pół z pianą. To się da zrobić. To jest pierwsza rzecz, to jest Praga. Druga rzecz to jest chyba Lipnica nad Sazawą. Miejsce, gdzie Hašek dokonał żywota, tam jest pochowany na cmentarzu.
I gdzie napisał większą część przygód Szwejka.
Część napisał, a część niestety dyktował, bo już pod koniec życia nie był w stanie pisać. Koledzy mu pomagali i tam jest takie małe muzeum właśnie poświęcone Haszkowi. Jest budynek, w którym właśnie dokonał żywota, tam jest część pamiątek po nim też zostało. No i oczywiście rodzina Haszka prowadzi ten pensjonat, tam w tej chwili jest restauracja, pensjonat hotelowy, znakomita kuchnia, polecamy Lipnicy nad Sazawą. No a jeszcze jadąc szlakiem po Czechach, to trzeba podać, że jest taki anabazis, taki szlak szwejkowy, już typowo szwejkowy, jak to Szwejk się tam poruszał od Taboru do Protiwina, przez Milewsko, Kwietow, Wraż, Malan, Ciżowa, Sedlec, Horażdowice, Radomyśl, Putim, Szteken, Strakonice, Wołyń, Dub i Wodniany. To są takie miejscowości po drodze nieduże. No, do zaliczenia samochodem w jeden dzień, na piechotę można czy rowerkiem troszkę dłużej. No i oczywiście czeskie Budziejowice, Pilzno, te słynne browary czeskie, które są do zwiedzenia. W Lipnicy też jest bardzo fajne, oryginalne pomniki. Jeden z pomników poświęconych właśnie Haszkowi jest zrobiony z takiego miejscowego kamienia i twarzy temu pomnikowi udzielił wnuk Jarosława Haszka, który, Richard, który jest też naszym przyjacielem i uczestniczy w każdej, w każdych biesiadach.
I uczestniczy w tych, tych szwejkowskich spotkaniach.
Trzeba dodać jeszcze też, że część tego szlaku szwejkowskiego, haszkowego jest w Polsce, dlatego że Przemyśl, Sanok to są te miejscowości, gdzie Szwejk błądził gdzieś tam po tych terenach. No i oczywiście też są szlaki turystyczne tam wyznaczone. Co roku od kilku lat jeździmy do Przemyśla na manewry szwejkowskie, międzynarodowe już, dlatego że tam przyjeżdżają koledzy z Czech, Słowacji, czasami z Budapesztu, z Norwegii jest taki też jeden człowiek, który specjalnie się nauczył języka czeskiego, żeby Szwejka przeczytać w oryginale, a w tej chwili jeszcze siedzi po archiwach i wynajduje takie ciekawostki związane właśnie z życiem Haška z pierwszą wojną.
No właśnie, czy, czy, czy w samych Czechach popularność Szwejka, także pamięć o nim jest, jest wciąż żywa?
No i tu właśnie ciekawostka, że wbrew pozorom w Czechach ten Szwejk chyba nie jest bardziej popularny niż w Polsce, to znaczy popularny może jest podobnie, natomiast niekoniecznie wzbudza takie pozytywne emocje, dlatego że Czesi, może nie, nie do końca u nas, ale, ale w wielu miejscach na świecie postrzegani są jako, jako właśnie tacy, tacy nie tyle pacyfiści, co, co raczej tchórze, unikający walki i kojarzy się to ze, ze Szwejkiem, tak jak i jest to, jest to postawa czy, czy pogląd błędny, nie mający uzasadnienia w, w powieści i, i w samej postaci Szwejka, tak samo jak, jak absolutnie nie ma uzasadnienia postrzeganie Szwejka jako miłośnika alkoholu, czy, bo ludzie sobie wyobrażają często, no kiedyś jadąc na nasze spotkanie, yy, yy, rozmawiałem z taksówkarzem i taksówkarz pyta, a ten Szwejk to lubił sobie tak po, pochlać tam. No więc wyprowadziłem go z błędu, ponieważ Szwejk w całej tej grubej powieści jest chyba tylko, tylko dwa czy trzy razy pije mocny alkohol i tylko dosłownie jeden raz jest pod jego przemożnym wpływem, a to y, zrobił w celu ukrycia nielegalnego posiadania alkoholu przed y, złośliwym podporucznikiem Dubem, bo zorganizował to dla swojego bezpośredniego przełożonego y, porucznika Lukasza i tylko raz Szwejk jest pijany tak naprawdę, więc on wcale nie był pijakiem. To picie piwa to nie jest jego, jego wyłączne zajęcie, chociaż tak się powszechnie uważa. I, i podobnie błędnie są uważani Czesi za jakichś takich tchórzy, unikających walki, choćby historia Legionów Czechosłowackich przecież.
No na przykład, no już nie będziemy głęboko sięgali w historię Czech, ale dzięki, dzięki temu pragmatyzmowi czeskiemu ten naród żyje do dziś i to państwo istnieje, dlatego że był taki okres w historii, gdzie praktycznie z kilku milionów Czechów zostało ich kilkaset tysięcy tylko w czasie wojny.
Więc im się generalnie ten Szwejk...
I no, dzięki temu swojemu, tej, tej swojej chęci przeżycia, temu swojemu specyficznemu podejściu właśnie do wojny, stwierdzili, że nie ma sensu walczyć, bo zginą wszyscy. W związku z tym lepiej dostosować się do przeciwników po to, żeby zachować ciągłość kultury, ciągłość narodu swojego. I tym sposobem właśnie mogła powstać taka osoba jak, jak Józef Szwejk, którą Hašek stworzył, po to, żeby pokazać właśnie ten, ten pragmatyzm życia. A to, że my też w towarzystwie mamy jako napój firmowy jest piwo, ale jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś nadużył tego piwa. Piwo jest po prostu takim napojem, który wspomaga rozmowę, rozjaśnia umysł.
Wracając do samej książki, bo my często patrzymy na Szwejka właśnie przez pryzmat zabawnych historii, przez pryzmat no, takiej postaci, no, na którą zbyt poważnie nie można patrzeć, a to jest jednak książka, która ma takie bardzo głębokie przesłanie I w, w tych zabawnych historiach kryją się rzeczywiście mądrości uniwersalne.
Tak, i myślę, że najważniejsza z tych, z tych, z tych mądrości to jest, <laughs> to jest to, że Szwejk ośmiesza nie tylko wojnę, ale też wszelkie sytuacje absurdalne, wszelkie nadużycia władzy i wszelką, wszelką yy, niesprawiedliwość.
Natomiast wracając do tej sprawy, bo tutaj ten wątek już poruszaliśmy, związany z Kielcami, z Szwejkiem, ale również z postacią Haszka, tak, autorem książki Dobry Wojak Szwejk. Jak to się stało, że, że Haszek przyjechał do Kielc?
Jest o tym mowa w jednym z opowiadań Haszka, więc tak naprawdę nie mamy na to twardych dowodów. Jedynie opowiadanie, które, w którym swoją historię Haszek sam opisał, więc może być po części zmyślona, ale biorąc pod uwagę jego, jego rozliczne tułaczki po, po, po całej Europie, można przyjąć, że jest to wysoce prawdopodobne, że i w tych Kielcach był. Jest to opowiadanie pod tytułem Spacer przez granicę, w którym opowiada, jak to, jak to z jakimś przyjacielem w poszukiwaniu kurhanów, bo ten przyjaciel był archeologiem albo czymś w tym rodzaju, wybrali się z Krakowa właśnie w kierunku naszym i przez przypadek przekroczyli granicę austriacko-rosyjską, gdzie zostali później aresztowani przez patrol kozacki, byli więzieni w Krakowie i później, tak, no, więzieni byli dla, nie dlatego, że popełnili jakieś poważne przestępstwo, tylko że nie mieli na łapówkę, którą im proponowano.
Bo nie mieli się czym wykupić.
Zresztą pieniądze na tą wyprawę pożyczyli od kogoś tam, bez zamiaru ich oddania. I później ten przyjaciel Haszka trafił według opowiadania gdzieś na Syberię, natomiast, natomiast Haszek, z tego co, co pisze, trafił do Kielc, gdzie przebywał w areszcie domowym. I w tym areszcie domowym, jak, jak tam podaje, mm, siedział po prostu w jakimś wynajętym mieszkaniu, do którego codziennie jakiś, jakiś strażnik czy, czy żandarm przynosił mu butelkę wódki i obiad, przy czym obiad jadł Haszek, a butelkę wódki on sam przepijał. I po pewnym czasie został, no, dzisiejszymi słowami mówiąc, deportowany z powrotem do, do Austrii.
A ten budynek był najprawdopodobniej w okolicach właśnie dzisiejszego parkingu centrum, dlatego tam, tam żeśmy tą tablicę postawili haszkową i muszę przyznać, że to jest jeden z niewielu pomników takich w Kielcach, który wzbudza uczucia pozytywne u wszystkich. Jakoś tak.
Wyłącznie pozytywne.
Tylko, tylko ten jeden, <clears throat> prawda, miłośnik, który sobie dzwoneczek wziął. Ale myślę, że to z miłości, bo chciał, chciał sobie w domu pewno.
Miejmy, miejmy nadzieję, że tak było. Natomiast tutaj jeszcze wrócę do działalności stowarzyszenia, bo zdaje się, że jesteście jednym z najprężniej działających w ogóle chyba na świecie, można tak <laughs> powiedzieć, stowarzyszeń miłośników Szwejka.
Jeżeli chodzi o, o stowarzyszenia, których główną, główną częścią działalności jest właśnie krzewienie postawy Szwejka czy, czy, czy twórczości Haszka, To, to, co można powiedzieć, czym możemy się wyróżnić, to jest to, że nasze spotkania odbywają się bardzo regularnie i nieprzerwanie od dwa tysiące siódmego roku.
dwa tysiące siódmy, czternaście lat w tym roku.
Odbywają się co, co miesiąc, w drugą środę miesiąca, obecnie najczęściej w Pałacyku Zielińskiego.
O szóstej wieczór, tak jak w książce jest napisane, spotkamy się po wojnie w Pradze u Kalicha o szóstej wieczór.
No właśnie, bo jeśli ktoś by chciał się zaangażować, to jak może?
Wstęp jest wolny dla, dla, dla wszystkich ludzi dobrej woli.
Jesteśmy otwarci.
Serdecznie witamy każdego, komu jest, jest miły, dobry humor, zabawa i, yy, i taka właśnie ludzka postawa, jaką, jaką przejawia Szwejk.
A kto się zdecyduje zapisać do naszego grona oficjalnie, dostanie taką koszulkę ładną.
Obiecałem, że jeszcze na koniec zagramy pieśń. Co tym razem będziemy grać?
Będzie to pieśń również do oryginalnej melodii Pietatrzycatnicy, czyli takiej pieśni Regimentu trzydziestego piątego z Pilzna, no, którą, którą, do której dopisaliśmy własny tekst, też mówiący o naszym, naszym stowarzyszeniu.
To ja może już zakończę ten program, który dobiegł końca. Za chwilę zagramy pieśń. Ja przypomnę, że moimi Państwa gośćmi byli Marian Orliński oraz Jan Deneka ze Stowarzyszenia Miłośników Szwejka i Sztuk Wszelakich. Dziękuję serdecznie panowie za rozmowę.
Dziękujemy.
No i na zakończenie, jak już powiedziałem,
Dziękujemy i zapraszamy na nasze spotkania w każdą drugą środę miesiąca do Pałacyku przez lato.
zapraszamy serdecznie i słuchamy tej pieśni.
Himmel, Herrgott, sakrament, ten kielecki regiment, tutaj Haszek siedział w pace, tu biskupie są pałace, tu Łysica święty krzyż, tu na dworcu piździ tyż. Miłośnicy Szwejka, to jest oddział nasz. W chamstwu i głupocie śmiejemy się w twarz. Zapal fajkę, piwo pij, nie martw się, wesoło żyj. Wszystko ci się uda, jeśli humor masz. Himmel, Herrgott, sakrament, ten kielecki regiment, kiedy często pijesz piwo, to do walki ruszasz żywo. Żaden ci nie straszny kram, choćby nawet diabeł sam. Miłośnicy Szwejka, to jest oddział nasz. Chamstwu i głupocie śmiejemy się w twarz.
Zapal fajkę, piwo pij, nie martw się, wesoło żyj. Wszystko ci się uda, jeśli humor masz. Zapal fajkę, piwo pij, nie martw się, wesoło żyj. Wszystko ci się uda, jeśli humor masz.